Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po poprzednim odcinku, gdzie tam Inferno zrobiło naprawdę robotę. E, mamy przeciwnika tego samego. E, tym razem gra mi sugeruje, jakby tutaj zagrać raczej przystanią lub orkami. Trudno będzie nimi nie zagrać. Eliminujemy jeszcze Akademię. Mówię o Akademii, to się muszę nauczyć, żeby nią grać, bo potem na to... No, na, da się wykluczyć jakby frakcję, której, którą się grać nie umie i na którą się grać nie umie. To jest potem problematyczne, bo no potem się nie umie tą frakcją grać, nie? E, więc no ja mam ten problem właśnie z Akademią, że zawsze nie chciałem, nie chciałem i teraz tak nie bardzo e, tak nie bardzo mogę. Dobra, to są wszystko matchupy, to, to jest, będzie za szybki matchup, nie chcemy już, bo ostatnio był. Um, znaczy ja nie chcę, mam nadzieję, że wy również nie chcecie za, za często takich e, matchupów, które często opierają się właśnie na typowym kombacie i, i w walce z, z czasem, a nie takim taktycznym ustawianiem się i e, próbą zaskoczenia przeciwnika. Nie chciałbym, chciałbym wyłączyć aspekt losowości spowodowany mm, runami w dzisiejszym odcinku, bo ogólnie lubię te runy i tak dalej, ale wyłączenie tego to jest ciekawa para. O, widzicie jak ładnie. To jest ciekawa para, z tym, że twierdza jest tutaj. Twierdza ma tutaj możliwość zagrania bardzo optymalnego buildu, który wyłącza e, zarówno możliwość skutecznego i szybkiego wjazdu, jak i magię zniszczenia. E, no właściwie to właśnie tak, bo jest to rozbicie światła, rozbicie zniszczenia. Ja już wam pokazuję. O, nasz ulubiony skill build. Pokażę wam, o co chodzi. Ba- barbarzyńca może zagrać sobie coś takiego, co spowoduje odporność na to, żeby, że no, ten smok będzie wolniejszy, rusałka będzie wolniejsza przez całą grę. Może jeszcze zrobić sobie odporność na ogień, żeby tam przypadkiem nie zagrać kulki. No to jest jedna rzecz. Dodatkowo obniża mi całkowicie spell power, w ogóle mi obniża spell power, jeżeli to weźmie. Następnie dobiera sobie do tego, już wam pokazuję co, to, dzięki czemu ma bonus taki jak daje atak, więc yy, no już zaczyna być nieprzyjemnie. A i jeszcze może być albo to, albo to najlepiej. I wtedy już w ogóle mój bohater się nie rusza. Mamy te dwie rzeczy. Dobiera sobie najlepiej defa. Yy, najlepiej defa z jakimś... Yy, najlepiej defa, albo może nawet zagrać coś tak typowo pod szał, nie? Żeby sobie pod szał, albo na przykład pod murale, żeby się częściej ruszać, ale najlepsza jest defensywa chyba, tak mi się wydaje. No i, no i tam jeszcze dowolnie parę rzeczy dobrać, tak, sobie do tego buildu. No i to jest bardzo skuteczne na elfy, no jest to jeden z lepszych buildów, gdzie ma na to duży procent, że mu się uda to zrobić, więc no cóż, więc, więc, więc tutaj może być, jeżeli wie, wie o tym buildzie, no to mogę mieć problem. Teraz tak, Osir. Osir ma bonus do łuczników. Co my tu mamy w podziemiach? Ja sobie wyłączę ten skill wheel.
W podziemiach mamy pierścień złamanej woli, który obniża moralce i daje nam tutaj plus trzy szczęścia artefakt. Dodatkowo nasze morale są podniesione i jeszcze jest plus cztery do obrony, ale ten relikt traci na znaczeniu, gdy nie gramy na frakcję, na przykład na przystań, na Nekropolis, na... Jak to tam jeszcze ma magię mroku wbudowaną? Mm. Magię mroku wbudowaną w zamek ma. Jeszcze Akademia może mieć, no. To traci na ten, to traci na znaczeniu troszeczkę i na i demony. No to tutaj można by przejść dalej. Tu są statystyki, tak typowo pod staty. To się mi wyklucza. To akurat trochę niefajnie, że mi się wykluczają silniejsze artefakty. Natomiast jest tu wolumin magii światła. No tak jak mówię, wolałbym uniknąć grania magii światła lub czegoś takiego standardowego. Tu mam z kolei wolumin magii zniszczenia, którego też wolałbym uniknąć. Łuk z rogu jednorożca na tym bohaterze jest ogromnym game changerem, bo on może naprawdę, jeżeli, jeżeli się ten łucznik ruszy, no to, no to robi to robotę ogromną. Ale pozostałe artefakty z tej ścieżki pozostawiają wiele do życzenia, więc muszę wybierać spośród średnich artów. Zaraz się nad tym zastanowię, co tak naprawdę tutaj grać. Pojawiam z powrotem skill wheela. I teraz tak, Ranger. Jak fajnie byłoby zagrać machiny, nie? Machiny bitewne. Tylko statystykami mogę nie dojechać, więc... Hmm. Nie mam pomysłu na tą rozgrywkę w tym momencie. Za bardzo w tej parze. Światło, mrok. Mrok byłby spoko. A jakie zaklęcie? Yy, cierpienie z mroku i osłabienie. No w sumie. Raczej rozbicia mroku nie zagra. Ale ja muszę mieć dwa procent szansy na to, że to trafię. Światło słabe. Zniszczenie, o to jest akurat całkiem spoko, że przesuwa te jednostki. Początkowa tura mogłaby być opóźniona bardzo. No to tak zróbmy. Może, może tak zróbmy, że to będzie... Wiecie co? Mam pomysł, ale nie wiem, czy wypali. Magia zniszczenia pod mistrza. I nic więcej, w ogóle nie iść dalej, bo to może się okazać... Albo tak, czekajcie, tak, żeby nie marnować skilli. Następnie mm, defa pod, pod wytrzymkę. Może nie, no, no chociaż to jest ryzykowne. Defa pod, pod ochronę przed szamankami i obronę. Ulubionego na fulla.
I e, szczęście w postaci ataku. Coś takiego. To, to jeszcze mogłoby się nadać. Ale to już samo przez siebie, jak weźmie to, to będzie miało odporne. Dobra, zobaczmy, co się uda z tego skleić. Zobaczmy, co się uda z tego skleić. Szczęście już mam, więc i obronę mam, więc potrze- potrzebuję tylko magii zniszczenia, którą nie powinno być ciężko uzyskać. Nie powinno być ciężko. Magia przywołania jeszcze była, ale to tak, wiecie, trochę przerost formy. Deszcz strzał był mi niezbędny, tak, dokładnie. Witalka zawsze spoko, ale za chwilę. Dowodzenia nie. Unik nie. Magia zniszczenia jest. Odporność. Była magia mroku, nie? To co mówiłem, że mógłby tego nie zagrać. Pomysłowość. Mistrz błyskawic. Szczęście. Impregnowana strzałami potrzebna. Bardzo. Więc potrzeba zwiększyć mściciela jak najszybciej. Aj, dobra, chwila. Lepszy mściciel. Impregna. No dobra. Ekspercka obrona. To nie jest mi potrzebne. Ale dobra, już trudno, niech będzie. Czegoś nie mam z tego, co chciałem? No, witalki. Ma to sens. Ma to sens. A, bardzo duża hybryda. Bardzo duży, z bardzo dużym ryzykiem generalnie. Pod szczęście on i tak będzie one-shotował, ale trochę siły czarów, trochę wiedzy. Szczęście to plus jeden jeszcze jest. Tu natomiast jest plus dwa szczęścia. Atak, obrona. A tu jest plus trzy szczęścia. I są morale. I obniża się morale przeciwnika, jest coś do defa. I w tym przypadku chyba ta ścieżka mi pasuje najbardziej, żeby mi nie obniżał szczęścia, na którym będę się opierał. Z kolei jest jeszcze bonus do trójzęb tytanów, nie? No, coś tam z tego trójzębu będę robił. Będę się też starał. Kurde, mi many braknie, nie? Ale będę się też starał, żeby... No ta pierwsza tura musi być dobra. Może nie wjedzie we mnie od razu. O tak, to najlepiej zrobić.
Podbić sobie wiedzę i siłę czarów. Wiedzę i siłę czarów sobie podbić. Tam. I zróbmy jeszcze... Jeszcze bym se poszedł po... Chyba że... Bo przesuwanie tury spoko, ale jakby obniżać im jeszcze obronę. A mamy ściankę, tak? No mamy ściankę w sumie defensywnie. Z tego trójzębu nie skorzystam, ale kurde, co to jest tam z ośmiu, dwadzieścia pięć procent tych obrażeń, to ile ja tam zyskam? Z pięćdziesiąt obrażeń na jednym? Tak to bym sobie, a tak to sobie dorzucę do dziesięciu spell powera. W tej samej cenie rzucę ścianki. One będą stać kilka ten i zmusić go do przesunięcia się zamiast ruchu. Ta, spróbujmy zapolować na tego mistrza ognia może jednak. Jest też w ogóle taka drugi powód tego, dlaczego o tym teraz pomyślałem. Wydaje mi się, że mamy delikatnego buga, który raz na jakiś czas się zdarza. Związane, w ogóle tak, związanego z mistrzem błyskawic. Czasem się, czasem to się psuje i powoduje desynchronizację. Hmm. Dobra, na chwilę niech będzie. Oświecenie mi dało. Fajnie by było, gdybym miał to dopięte, ale nie mam. Na chwilę sobie weźmy to. Yy, I próbujemy. Mistrz lodu. Kurde, zimna śmierć, o Boże. Ale ork może mieć balistę, dobra, niech będzie. Zimna śmierć. To cyklopy też będziemy klepać. No i próbujemy, no. Kurde. Jeszcze mogę mieć przy artefaktach szczęście. Hmm. No musi być bezbłędny strzał. Dobra, trochę mi się popsuło, ale przez to i ta, to jest i tak dobrze. Bo lodowy promień też mam, więc spoko. Czego mam głębokie zamrożenie, to, to się jeszcze mocniej tam zeskaluje. Też powoduje problem, e, tylko że nie taki jak chciałem. E, a to odwiedziłem przecież. No.
Ej, dobrze, dobrze, dobrze. E, mówię, to tak bym grał tego mistrza błyskawic, ale tak się przestraszyłem, że może być to zbugowane i, i jednak nie. E, spróbujmy ten level sobie jednak nabić, żeby, żeby nie było, że nie mam wyboru do grania. pięć i pół, trzy, nie, pięć i trzy. No i to trzeba będzie opchnąć, okej, trudno. Ciach, ciach. Mistrz ognia, dobra. Teraz mam to, co chciałem, czyli mam szczęście, które powoduje dużo większy damage i dodatkowo mam jeszcze szczęście żołnierza, które powoduje, że te umiejętności będą wchodzić, oraz mam ściankę, która powoduje, że przełamie się przez jego defensywę w razie potrzeby. E, tak, zróbmy sobie tutaj. Mimo wszystko tego, żeby zadawał damage i się ruszał szybciej. E, szczęście w razie tak. E, tak, tak. Ty... Chyba ty jednak. Ty może przyspieszenie złapiesz? Eee... Rzucenie nawet jednego czaru mocniejszego będzie dużo lepsze niż wybuchanie ewentualne od skontrowanej tej magii, nie? No bo chodzi o to, że... Czekajcie. Potrzebuję, no bo... Eee, strzała mocy będzie wchodzić. Tutaj natomiast strzały ochronne też by wchodziły, więc przesuwanie się jednostek. Chyba w, w przypadku tego bohatera i tej, tego, że mamy szczęście żołnierza, to będzie to lepsze. Okej. Bierzmy sobie ulubionych wrogów. Ulubieni wrogowie to będzie... Mm, gobliny staną w miejscu, centaury staną w miejscu, one pójdą do przodu. Ta. Dobra. Dobra, dobra. Jest okej. Jest okej, mam wybór, mogę niszczyć mu balistę w razie potrzeby, mogę mu niszczyć tego. Cyklopy, mam też te tanie zaklęcia. W razie czego mam możliwość, jeżeli nie rozbije mi magii zniszczenia, a to jeszcze raz wam opisuję, statystyki jeden, piętnaście, dziewięć, dziesięć, artefakty następujące, więc średnie. Tutaj proszę core buildu, to niepotrzebne, wiem. I tutaj następujące umiejętności, więc albo walimy go promieniami, albo walimy go ściankami. Jak nie rozbił zniszczenia, to wzmocnione ścianki i będzie też z tego pożytek. Co ma przeciwnik?
Przeciwnik się bije ze mną. I to na pełnej. Dobra. Przeciwnik się bije ze mną na pełnej. Zobaczymy. Jak sobie niczego nie rozbił, a, a nie ma balisty. osiemnaście dziewięć. O, mało many. Morale, mało szczęścia. Obniżasz mi szczęście? Nie. Dobra. Ty się schowasz tutaj. Smok będzie... Może, może dostać... E, coś takiego zróbmy. W razie czego smok tu zasłoni, nie? I to będzie też całkiem spoko. Te... No tak. Dobra, dobra. Wiem, co to jest. Przyblokuję go odpowiednio szybko na szczęście. Eee, przyblokuję go odpowiednio szybko. Hmm. Dobra, jest szansa, że on będzie stał we własnych... Eee... Nie, dobra. Jest szansa, że on będzie stał we własnych ten. Eee, we włas... w moich ścianach ognia. To akurat niedużo zmienia, że on tu wejdzie. Rusałka się teraz wskrzesi, więc luz, a smok wytrzymał praktycznie. Yy... Myślę, że warto, tak czy inaczej. Dobra, jest w porządku. Jest w porządku, walniemy teraz ścianki tu, tu i tu, tak? No i tam jest ok. On się nie ruszył stąd, więc to, to, to ma duży plus akurat. Dobrze by było, żeby ten jeszcze też go zaatakował. Yy...
On się nie ruszył tutaj. To ciekawe. Jest duża szansa, bardzo duża szansa jest na to, więc robimy. Aż jak zwykle. <laughs> Kurde. Jak zwykle. Yeah. Dobrze, że się, żeś się nie ruszył. No i okej. Goblin się dzięki temu yy, zastawi tą pułapkę, mam nadzieję. To dostanie dwoma ściankami. To też będzie miało duże znaczenie w tym momencie. Nie, dobra. To jeszcze lepiej, bo on będzie musiał przejść przez dwie. Robimy tak. Impregnowana strzała. Ła... No właśnie nie. Yy, ściana ognia. Deszcz strzał. Jest super. W sensie jest super, bo one są osłabione. On mi tam jakoś mocno nie zrobi, bo tak jak mówię, i dzięki temu dzięki temu mogę zrobić tutaj dużo. Ty masz prawie bez defa jesteś. Mało. Ja wiem, że on mało ataku, ale mało mimo wszystko. Przelanie mocy. jeden, trzy, mało coś. Yy... Następna ścianka będzie musiała być bardziej przemyślana. O, będzie blind. No kurde. Szczęście żołnierza jest od tego, żeby były takie rzeczy. Jak tak mi dalej to będzie szło, to to nie za kolorowo. Waituj. No i też generalnie przy piętnastu defa przyznam szczerze, że jestem zdziwiony ilością damage'a, który mi zadaje. No tu będzie boleć niestety. Mm. No ale tutaj powinien być blind i tu powinien być blind. Jednak mimo wszystko ilość życia atakującego jednoroga, no raczej się nastawiałem, że tutaj spacyfikuję tego cyklopa. Dobra, to akurat na szczęście nie ma aż takiego znaczenia, bo znowu jakby zaatakował rusałkę priorytetowo, która no nic nie robi, <laughs> więc... Yy.
Dobra, jeszcze raz ją. Niech podejdzie tutaj w takim razie. Spowolnienie, dobra, nie ma to znaczenia. Odepchniemy go troszkę. Niech przejdzie sobie przez więcej ścianek. Super. Yy, Jeszcze dam waita, ze względu na to, że yy, ze względu na to, że za chwilę tu ścianka powstanie. Dobra, bardzo chcę się pozbyć tego jednoroga, nie ma problemu. Yy, Tu będzie ściana i wchodzi ten gruby, więc yy, spróbować warto. Wa- myślę, że tak. No, było bardzo warto. <laughs> Więc okej. Nie wiem, co tu się stanie, tak prawdę mówiąc. Mam ten duży spell power, no. Jak on teraz niefortunnie jakoś mi tu podbiegnie, to też dostanie. No i teraz pytanie, co lepsze? Ale chyba jednak... Eee, chyba jednak ta ściana będzie lepsza. Trzeba było szamankę jednak wziąć, ale to spowoduje... Tak, zdecydowanie. Jest naprawdę dobrze. I ona jest teraz ranna, więc każdy jej tam... Dobra, przepraszam, ale nie wiem, kiedy mi urwało streama, yy, znaczy tego odcinek. Mam nadzieję, że nie za dużo to zajęło, jakby, że nie za dużo straciliście, bo parametr jakiś N W E T coś tam odwalał, że jest niedobrze. Mm. Impregnowana strzała. Czech. Pyk, pyk. I jeszcze zrobimy sobie tutaj... No ładnie. Ha. Kurczę, no dużo defa miałem, pomysł taki nawet ciekawy. Może gdzieś tam zrobiłem błąd e, przy niektórych ruchach, może trzeba było jednak dawać tego, tego defa od razu, a nie tam się wychylać do przodu. No ale nie chci-, ten smok z przodu, kurczę, chyba jednak e, tak. E, chyba jednak, wiecie co, e, tak, e, chyba jednak zrobiłem błąd przy doborze ulubionego wroga. Trzeba było zostawić tego, e, tego centaura w spokoju i dać kapłankę. Kurczę, ona poszła od razu do przodu, zastawiłaby tą, y, kurczę, ścianką wejście. Może któraś z jednostek byłaby zmuszona y, do wejścia w nią. No i też przede wszystkim troszeczkę nieszczęścia w tym, że no Hersz stał tak z dala od wszystkiego, <laughs> a zwykle tak nie jest. Dzięki wszystkim za obecność na odcinku. Mam nadzieję, że się podoba, bo jest naprawdę fajna ta seria. Yy, trzymajcie się, cześć.